Zmiany klimatu są faktem, a tak katastrofalne powodzie jak ostatnia będą się tylko powtarzać. I nie tylko powodzie, bo inne zjawiska pogodowe przybiorą ekstremalne formy. Po powodzi z piętnastego września straty samorządów Bielska-Białej i powiatu bielskiego mogą sięgnąć niebagatelnej kwoty ćwierć miliarda złotych. A przypomnę tylko, że ciągle jeszcze liżemy rany po powodzi z czerwca tego roku, kiedy straty naszych samorządów wyniosły grubo ponad sto milionów złotych. Woda uszkodziła drogi, mosty i szereg innych elementów infrastruktury drogowej. Narobiła szkód w tak kluczowych dla funkcjonowania gmin budynkach jak szpitale, placówki oświatowe, instytucje kultury, obiekty użyteczności publicznej. Podtopienia naraziły na koszty mieszkańców domów jedno- i wielorodzinnych. To tysiące, dosłownie tysiące dramatów naszych rodzin, które mieszkają na stosunkowo niewielkim terenie. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że kolejne powodzie zdają się być tylko i wyłącznie kwestią czasu. To stanowisko naukowców, ale czy taką świadomość mają mieszkańcy Bielska-Białej? I przede wszystkim, czy zdają sobie z tego sprawę władze samorządowe? Postanowiliśmy to sprawdzić. Czy ocieplenie klimatu jest faktem według Pana?
Tak, według mnie jest faktem niezaprzeczalnym.
Mhm. Tak.
Oczywiście. Oczywiście, że jest.
Według mnie tak. No. Nie mam takiego samego zdania jak pan Mentzen.
Myślę, że tak. Myślimy, że tak. To czuć każdego roku. Właściwie u nas w kraju zrobiły się tylko dwie pory roku. Czyli właściwie zima ciepła dość, a później lato, nie ma tych pór przejściowych. Jestem projektantką ogrodów, także widzę po prostu. Znam się troszkę na, ty, na, na przyrodzie, na, na roślinności, wiem, wiem jak to wszystko się zmienia, jak pewne rośliny już musimy dopasowywać do właśnie do tego ocieplenia klimatu.
No jest faktem, ale to klimat się ociepla już od dawna.
Musimy, jak w wielu innych kwestiach, słuchać naukowców, a nie teorii spiskowych czy jakichś wydumanych, niepopartych danymi informacji, dlatego no, nie ma innej możliwości, jak tylko opierać się na danych naukowych i rozmawiać z naukowcami, z fachowcami. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że jest jakaś część osób, które twierdzą, że to jest mit, że to po prostu tak ma być, no ale ja się z tym nie zgadzam, bo jasny tutaj związek przyczynowo-skutkowy jest wykazany.
Ja myślę, że to bardzo się zmieniło i coraz więcej osób zdaje sobie sprawę już tak fizycznie, dlatego że przez lata oczywiście mówili o tym naukowcy czy działacze tacy jak, jak my w Klubie Gaja.
Ale to nie dotykało tak bezpośrednio ludzi. Natomiast teraz to już w sposób taki jawny, w taki, gdzie czujemy ból tych zmian klimatu, no katastrofy w zasadzie klimatycznej, czyli coraz cieplejsze dni w lecie, brak śniegu. Jak sobie przypominają, że jestem dorosłym człowiekiem, no to jednak kiedyś bywał śnieg. Nie wspomnę o powodziach, gwałtownych wiatrach. To już się dzieje, więc to zauważają, no może nie wszyscy, ale większość.
Czy ocieplenie klimatu jest faktem? Czy klimat się ociepla i czy można to jakieś dowody przedstawić, które tutaj rozwieją wszelkie wątpliwości, bo są osoby, które uważają, że to jest, nie wiem, wręcz religia, że w to się wierzy albo nie wierzy.
Mhm. No, nauka mówi o tym od dawna. To był rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty, kiedy szwedzki chemik Svante Arrhenius wykazał związek między spalaniem paliw kopalnych, emisją gazów cieplarnianych, a y, z, zmianami klimatu. On wtedy twierdził, że za parę tysięcy będziemy mieli lat problemy, potem to skorygował kilkaset lat. No minęło sto lat i, i my mamy ogromny problem. E, świadomość tego uzyskaliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na szczycie Ziemi w Rio de Janeiro. Świat jakby społeczeństwo, politycy przyjęli do świadomości, że no, mamy problem i podpisano konwencję w sprawie zmian, zmian klimatu, chociaż wcześniej naukowcy już w latach sześćdziesiątych ostrzegali polityków przed konsekwencjami. Dzisiaj ja bym powiedział tak, no, także nauka jednoznacznie, tu jest konsensus pełny naukowy. Nie ma organizacji naukowej w tej chwili w świecie, która by temu faktowi zaprzeczała. Wszystkie organizacje naukowe potwierdziły, że tak, zmiany klimatu są faktem i są przez nas spowodowane. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent prac naukowych, które dotyczy zmian klimatu, stwierdza jednoznacznie, że przyczyną jest człowiek. Także nauka ewidentnie. No tak, ale rozumiem, poszczególne osoby mogą nie ufać nauce, ale my dzisiaj mamy ewidentne dowody tego, że klimat się zmienia wokół nas, no tu w miejscu, gdzie żyjemy.
Czy zmiany klimatyczne mają wpływ na występowanie powodzi, takie częstsze?
Tak jest, naturalnie zgadzam się.
I oczywiście chmury przychodzą nagle i my jeszcze nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni mhm. jako społeczeństwo, że to jest wielkie zagrożenie.
To są właśnie te, te niepokojące, ekstremalne po prostu wahania różnych zjawisk atmosferycznych. No i myślę, że to poniekąd jest konsekwencja właśnie tego, że coś niepokojącego się dzieje w naszym klimacie i w atmosferze.
A czy gdy klimat się ociepla, ma to wpływ na występowanie powodzi według pań?
No wie pan, na pewno to ma w pewnym stopniu tak.
Pewne, na pewno w jakimś czy stopniu też, no.
No ale
Ale od dawien dawna ludzie na terenach zalewowych budują i ten. Politycy są za te odpowiedzialni, żeby te wały powodziowe. O, nikt nie robi od samorządów przez Warszawę i ten, nie, żadnych regulacji tych powodziowych nie ma w zasadzie.
Nie wszyscy mieszkańcy są jednak przekonani co do wpływu ocieplenia klimatu na częstsze powstawanie powodzi i innych ekstremalnych zjawisk pogodowych.
No, powodzie były zawsze, no i raczej będą. Więc wydaje mi się, że takie anomalia pogodowe, no to tak jak mówię, zawsze były. Pożary lasów tak samo, także myślę, że to, czy to jest akurat ma, ma na to wpływ, to no nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
Innego zdania są jednak eksperci i naukowcy, których poprosiliśmy o komentarz. Ocieplenie klimatu ma bezpośredni wpływ na częstsze występowanie powodzi według najnowszych badań naukowych. Jakie to badania i czy rzeczywiście co, co tak ściśle tutaj nam mówią?
Tak, no ta ostatnia nasza, nasza powódź, Polska Południowa i też, też inne kraje, to był niż genueński, zjawisko meteorologiczne, które się zdarza, które przynosi czasami niepokojące opady deszczu. No właśnie naukowcy zastanawiali się, analizowali, czy przyczyną było to naturalne zjawisko meteorologiczne, czy jednak tutaj się przyczynił, przyczyniły zmiany klimatu. Ewidentnie naukowcy potwierdzają badania chociażby grupy takiej badawczej Climameter, że przyczyną w tym wypadku znaczenie miały zmiany klimatu, a naturalne zjawiska miały tutaj marginalne znaczenie. Także nauka jednoznacznie stwierdza, że te ekstremalne opady i powodzie no, są przyczyną zmian klimatu. No to są proste. To ja myślę, no, każdy, kto przeszedł fizykę w szkole średniej, to powinien to rozumieć. No. Spalamy paliwa kopalne, emitujemy gazy cieplarniane, atmosfera zachowuje się jak swego rodzaju pierzyna, zatrzymuje odbite promieniowanie, no jest coraz cieplej na tej naszej planecie. W związku z tym woda paruje z oceanów, z mórz, unosi się do góry, woda w ogromnej ilości zgromadzona w chmurach, no musi spaść i spadła na nieszczęście w, w, we wrześniu w Polsce.
I to były no, ekstremalne ilości opadów. I, i tego typu zjawiska obserwujemy wszędzie, w różnych częściach świata. Widzimy, no, na, naocznie widzimy, co, co się dzieje. Jedną z tych konsekwencji no, są powodzie, no, ale tych niebezpiecznych zjawisk mamy całą, całą gamę.
Te powodzie to są bardzo różne od tego, które, które były. Kiedyś mówiło się o powodziach tysiącletnich, stuletnich, dziesięcioletnich. No teraz mamy prawie co kilka lat powodzie tysiącletnie. Po pierwsze, ogrom opadów. To się bardzo zmieniło. Po drugie, miasta zostały także zmienione. Miasta są o wiele bardziej zabetonowane, czyli ta woda spływa bardzo, bardzo szybko. Mamy deszcze nawalne, mamy zupełnie inaczej ta powódź wygląda w miastach, zupełnie inaczej wygląda poza miastami. To jest dosyć skomplikowane. Naukowcy to oczywiście opisują i mówią, jak się można przeciw temu w miarę ochronić, bo nie wiemy, czy jesteśmy w stanie w ogóle się ochronić.
No wszyscy wiemy, bo to już naukowcy udowodnili, że zmiany klimatyczne właśnie to powodują, że te deszcze kiedyś rozproszone w długim okresie czasu w tej chwili stają się nawalne i efektują, tak jak u nas w tym roku praktycznie dwukrotnie powodziami błyskawicznymi. Po prostu infrastruktura miasta, położenie przy stokach spadzistych gór powoduje, że nagłe, tak intensywne opady powodują no, duże problemy zniszczenia też wśród infrastruktury miejskiej, no i dotyczy to również mieszkańców.
Myśli pani, że samorząd coś mógłby zrobić? Tak, patrzymy sobie tutaj i widzimy y, kostkę, tak? Mało zieleni dosyć.
Rzeczywiście tej kostki, tego betonu, tych braku odpływów, przepływów tej wody opadowej jest za dużo. Zdecydowanie, ja wiem, że to wiąże się też później z pielęgnacją zieleni, z dbaniem o nią, o trawniki, o drzewa, ale widzimy też wycinkę tych drzew, które nie tak dawno zostały posadzone przy ulicy Piastowskiej i teraz po prostu w pień są wycinane. Wiem, że jest taka potrzeba, no ale przykro się na to wszystko patrzy.
Z rzekami przynajmniej, z, z tymi wodami poregulować coś. Wały jakieś tam, gdzie zagrożenia są. Szczególnie koło Czechowic, tam już na wały ludzie czekają lata.
Betonoza nas zalała, to w całej Polsce to widać. Oczywiście powinno się powrócić do, do trawników, do, do niewycinania traw.
Ostrzeżenia są póki co w tej chwili, to już z postępem wszystko idzie, ale rajcy <laughs> naszych miejscowości powinni perspektywicznie myśleć na przyszłość w tej chwili po takich doświadczeniach, jakie zaistniały.
Co samorząd mógłby zrobić w tej sprawie, aby zapobiegać, tak, powodziom?
No myślę, że słuchać specjalistów, którzy znają się na tym, co należy zrobić, żeby było lepiej.
Ja szczerze mówiąc nie jestem specjalistką, nie znam się, więc nie wiem, ale na pewno coś powinien zrobić, żeby, żeby powodzie nie występowały lub występowały rzadziej, albo w, mniej, w mniejszym nasileniu.
Samorządy, gminy, powiaty powinny się tymi zająć, tymi wałami. Może by to coś dało, ale musiał taki wał być porządnie zbudowany, naprawdę z kruszca.
Na poziomie w ogóle samorządowym te działania są trudne, bo to jest zjawisko globalne, więc y, samorząd może dołożyć jakąś tam swoją cegiełkę, na przykład na poziomie niewycinania lasu.
Jaka jest lista działań już realizowanych i planowanych przez samorząd Bielska-Białej?
Tak naprawdę wszyscy jedziemy na tym samym wózku, można powiedzieć nawet bardzo szeroko jako ludzkość. I tutaj naukowcy mówią, co trzeba zrobić. Przede wszystkim budować tą retencję, żeby ta woda gdzieś mogła w takich nagłych sytuacjach zostać zbuforowana. W przypadku naszego miasta już no, chyba nawet wczoraj została podpisana przez okolicznych tutaj włodarzy taki list intencyjny związany z akcją Las wokół miast, gdzie na pewno dużym zabezpieczeniem przed takimi zjawiskami jest ograniczenie gospodarczego podejścia wyłącznie do lasów, czyli ograniczenie wycinek, mówiąc wprost, bo jednak te drzewa na stokach gór i odpowiednia ściółka zatrzymuje tą wodę, aczkolwiek to całkowicie nas nie zabezpieczy. My mamy w naszym mieście zdefiniowane te szczególne miejsca, jak właśnie Potok Starobielski czy rejon ulicy Konwaliowej, gdzie most okularowy wygląda na to, że dostaniemy środki na to, żeby tam ten bieg rzeki i ten most tak przetransformować, aby nie, nie stanowił zagrożenia. Są jeszcze <clears throat> dwa takie miejsca, generalnie te, gdzie jest zlewnia wód, gdzie po prostu fizyka jest nieubłagana i tam trzeba te, te koryta doprowadzić do najlepszego możliwego porządku. A czy to jakiś bardzo wielki kataklizm, czy to powstrzyma? Też trudno powiedzieć. Natomiast na pewno ograniczy to, to straty. Wiemy, że mieszkańcy są zaniepokojeni. Ci, którzy mieli ubezpieczenia i skorzystali z nich, oprócz tej pomocy rządowej, <clears throat> dostają teraz nowe oferty polis, wielokrotnie wyższe i to na pewno jest duże wyzwanie finansowe i czują się zagrożeni. No i musimy wszyscy razem z Wodami Polskimi, bo pa- pamiętajmy, że właścicielem cieków wodnych na terenie gmin jest gospodarstwo Wody Polskiej, dostają nowe środki. Tutaj jak Państwo wyjdziecie chociażby koło ratusza, widać sprzęt, który już udrażnia po tych ostatnich wydarzeniach Białkę i chodzi o to, żeby to zrobić we wszystkich tych ciekach, gdzie to zagrożenie istnieje.
Panie prezydencie, a to, co może robić miasto, czyli odbetonowywać kolejne fragmenty, budować, oddawać do użytku nowe tereny zielone, nowe parki, parki zostawić w spokoju już jakieś zagajniki, czy to będzie też realizowane?
Tak, już w tej chwili siedemnaście miejsc takich, bo dostaliśmy dofinansowanie, będzie robione. Bardzo od kilku lat, kiedy ta świadomość jest coraz większa, Zastanawiamy się nad tym, jak zachować jak najwięcej powierzchni biologicznie czynnych, które wchłaniają wodę, jak też stworzyć nowe. No i to jest ten kierunek, który zresztą nie tylko w Bielsku-Białej, ale samorządy robią. Oczywiście to się wiąże też z kosztami. Bardzo często sytuacja samorządów nie jest wesoła finansowa po ostatnich latach, no ale trzeba to ustalić jako priorytet. Tak jak kiedyś zadłużaliśmy się w naszym mieście na likwidację kopciuchów i efekt jest. Mamy według badań Urzędu Marszałkowskiego za zeszły rok najczystsze powietrze w województwie śląskim. To jeszcze nie znaczy, że jest idealnie, ale widać, że te działania oparte na naukowych metodach przynoszą efekty.
Samorządy zrozumiały, że sytuacja jest dosyć poważna i robią w niektórych miejscach odbetonowanie. No, przypuśćmy, że to przyniesie skutki, ale myślmy o tym, że przy nowych inwestycjach nie róbmy tych samych błędów, które robiliśmy. Tutaj dla mnie takim dramatycznym przykładem są ścieżki rowerowe. Żeby zbudować ścieżki rowerowe, trzeba wycinać stare drzewa. I mówi się, no zasadzimy, no ale zanim one zrobią to, co do nich należy, to minie pięćdziesiąt, a może sto lat. Przy nowych inwestycjach powinniśmy o tym bardzo myśleć, a odbetonowywanie oczywiście bardzo dobre, to jest dobry kierunek. Natomiast trzeba myśleć tak też troszkę szerzej, czyli wiadomo, że ta woda do miasta przyjdzie. W niektórych miejscach miasta myślą, gdzie powinny być tereny, że możemy tą wodę przekierowywać, czyli na tereny zielone, bo ona teraz spływa do kanalizacji albo do rzeki. Więc mamy parki, mamy tereny zielone, które by mogły odbierać jakąś część wody. To też wymaga inwestycji, ale po pierwsze takiego przebadania, co mamy i w jaki sposób możemy tereny zielone w miastach wykorzystać.
Jak rozumiem, samorząd ma tu też bardzo ogromną rolę, pole do popisu. Też rozmawialiśmy z prezydentem Bielska-Białej, pytaliśmy go, prosiliśmy o wyliczenie tych działań miasta, więc jakieś działania są. Ale co jeszcze właśnie na takiej niwie lokalnej samorządowcy mogą zrobić?
No powinniśmy, tak, no powinniśmy uszanować prawo rzek i rzek do, do ich życia. No niestety, niestety, na szczęście. No każda rzeka ma, ma swój bieg, czasami się rozlewa, potrzebuje tej przestrzeni. My tą przestrzeń rzeką swego czasu zabraliśmy. Stawiamy domy bardzo bliskie, bardzo blisko, no i trudno się dziwić szkodom i, i, i zniszczeniom. No niestety powinniśmy tą, tam, gdzie to jest możliwe, nie budować kolejnych budynków na, bezpośrednio nad, nad rzeką. Przy okazji tej powodzi nie odbudowywać tych domów zniszczonych, które no, za chwilę znowu mogą być zniszczone, tylko w innym miejscu. Także to jedno działanie.
Zostawić tą przestrzeń rzekom, takie tereny zalewowe, w których będziemy korzystali w trakcie, kiedy nie ma powodzi, ale w trakcie powodzi, kiedy tam woda się wyleje, rzeka po prostu nie będzie tam siała zniszczenia, no bo nie będzie tam jakiejś specjalnej infrastruktury. Zatrudnijmy też bobry do, do pomocy, <laughs> tam gdzie się da, bo bobry nie są szkodnikiem, a one wprost przeciwnie są w stanie pomóc nam właśnie w, tej, w tym okresie, bo one w sposób naturalny stworzą te tereny, tereny zalewowe, gdzie, no, gdzie mnóstwo gatunków będzie mogło zamieszkać. Tereny zalewowe, gdzie jest woda, są, są bogate, są piękne. My potrzebujemy takich miejsc, gdzie, gdzie jest woda.
Co według Pani państwo mogłoby zrobić, aby zaradzić tej sytuacji?
No proszę pana, te poldery takie osuszane na pewno są potrzebne, żeby nie zalewało. Trzeba po prostu dbać o środowisko bardziej.
Oj, Boże kochany, długo już żyję. <laughs>
No, państwo mało robi, bo w ogóle zabezpieczeń przeciwpowodziowych nie ma, a powodzie były, są i będą, tak i tak.
To jest gospodarka wtedy na poziomie bardziej ogólnym, czyli zostawić jak najwięcej terenów zielonych i regulacja rzek chyba też nie jest najlepszym pomysłem, bo w momencie, kiedy te rzeki wylewają i ta woda nie ma gdzie wsiąknąć, no to wiadomo, że skutek jest dużo bardziej dotkliwy i katastrofalny za każdym razem.
No myślę, że powinny być jakieś takie, mm, takie globalne działania, w sensie jakiś jasny plan, wprowadzany wszędzie, mądrze, ale ponieważ, tak jak mówię, nie jestem specjalistką, więc nie mam jakichś genialnych pomysłów.
A myśli Pani, że co może zrobić państwo, aby temu przeciwdziałać?
Jedynie to chyba przekonać ludzi, żeby po prostu coś w tym kierunku też robili. Żeby każdy coś, coś, coś chciał zrobić.
Szczerze, czy rząd coś może na to mieć jakikolwiek wpływ? No może mieć wpływ. E, no ale no ile mogą, tyle robią, nie? Mają dużo tematów do ogarnięcia, więc może to nie jest stricte taki akurat e, jakiś bardzo ważny, ważna rzecz, którą by musieli robić już na teraz.
Niezależnie kto rządzi, jeżeli następuje taka sytuacja kryzysowa, wiadomo, że następuje naturalne wzmocnienie tych działań. Mam nadzieję, że teraz zresztą to już widać, nie mówię tylko o usuwaniu skutków powodzi, bo tutaj są jasne deklaracje rządu i póki co są realizowane, ale też jak zabezpieczać, czyli jeżeli mówimy szeroko, no to tak jak po tej powodzi ostatniej zauważyliśmy, że te Suche poldery, zbiorniki retencyjne w znacznym stopniu zabezpieczają i na pewno w takiej strukturze, w strukturach państwa powinno, ta analiza jest od lat, gdzie takie zbiorniki powinny powstać i mam nadzieję, że rząd zrobi wszystko, aby one powstawały. To niestety trwa, a nie wiadomo, kiedy kolejny kataklizm może nas nawiedzić, ale mimo wszystko no, nie można siedzieć z założonymi rękami i liczyć na łut szczęścia, tylko robić swoje.
A co z takimi rozwiązaniami systemowymi, nad którymi może już państwo tak trzymać pieczę?
No to jest kolejny kłopot. I to <laughs> pokazuje, pokazuje powódź w Kotlinie Kłodzkiej, gdzie no, muszę z przykrością powiedzieć, no, byłem kilkukrotnie po powodzi. No to jest przerażający widok, co ludzi spotkało. I teraz jest spora dyskusja, jeżeli będziemy za miliardy, za miliardy znowu mówili o budowaniu zbiorników, to po pierwsze będzie trwało lata, po drugie będzie kosztowało gigantyczne pieniądze. Musimy się zastanowić o odsunięciu się ludzi jak najbardziej od koryt rzecznych i zostawienie rzece przestrzeni, co się mówi od dziesiątków lat, już po powodzi w latach dziewięćdziesiątych E, e, powiedziano, no zostawcie rzekom przestrzeń, no ta woda musi gdzieś uderzyć, więc musimy zostawiać tereny zielone, zgadzam się tutaj, i odtwarzać tereny zielone, ale musimy się też zastanowić nad ogromnymi wydatkami związanymi z przesunięciem e, e, siedzib ludzkich dalej od rzeki. No, to będzie najbezpieczniejsze, bo widzimy nawet, że tamy pękają, tamy się, tamy są do jakiegoś czasu bezpieczne, no ale jeżeli ten deszcz będzie padał dłużej niż padał, no ja bym tego nie chciał oglądać. Natomiast odsunięcie się od koryt rzecznych sprawi, że to będzie zdecydowanie bezpieczniejsze.
Niepokojącym jest to, że, że po, po tej powodzi naszej te, też nasze państwo i, i władze jakby skupiają uwagę na budowie zbiorników retencyjnych, a to powinna być ostatnie działanie na, na długiej drodze różnych działań zapobiegawczych. Także nie zaczynajmy i nie sprowadzajmy wszystkiego do tego, że zbiorniki retencyjne będziemy robić i one nas uratują, bo nas nie uratują, jeżeli te zjawiska będą się nasilały. Co możemy zrobić? No ta powódź była na Pols- Polsce Południowej, jedną z przyczyn była eksploatacja lasów. Eksploatujemy lasy górskie. Gdyby te lasy nasze górskie były naturalne, bogate, bioróżnorodne, zatrzymałyby dużą część tych opadów.
A, a, a niestety w tym wypadku w Polsce ta siła była tak ogromna z tego powodu, że lasy nie spełniły tej funkcji. Także zatroszczmy się o nasze lasy w górach, wtedy skutki będą mniejsze i to, to mogą zrobić i nasze władze ogólnokrajowe i, i, i lokalne samorządy, zatroszczyć się. Zróbmy wszystko, żeby woda, która spływa, w naszym wypadku z gór, żeby ona jak najwolniej spływała.
Tak.
Tu oczywiście trudno sprawić, żeby te rzeki gdzieś tam meandrowały, no ale nie, nie, nie betonujmy, nie prostujmy tych rzek, połóżmy tam jakieś kłody, aby ta woda się gdzieś tam rozlewała.
A czy pan jako mieszkaniec miałby jakieś pytania do ekspertów do spraw klimatu?
Nie, nie mam pytania.
Mhm, rozumiem. A ma pan pytania do ekspertów do spraw właśnie zmian klimatycznych, czy dla pana wszystko jest jasne, że rzeczywiście klimat się zmienia, ociepla i będzie miał to negatywne konsekwencje dla nas?
Nie no, ja jestem świadomym człowiekiem, dla mnie wszystko jest jasne, no, także no, ewentualnie możemy czekać, co będą robić.
A to mnie pan zaskoczył, bo nie mam chyba przykładu. Może mąż? <laughs>
No ja, ja zapytałbym ich, czy wierzą w ocieplenie i próbował przekonać, że ocieplenie jest faktem.
Ale do ekspertów, no to oni się, to oni się wierzą, nie?
No, no teoretycznie wierzą.
Zmiany klimatu są i będą. To już widzimy. Natomiast to, co możemy robić, to jest na różnych poziomach. To jest na poziomie politycznym, to jest na poziomie ekonomicznym, czyli biznesowym i to jest też na poziomie edukacji świadomościowym. Każdy z nas też coś może zrobić, bo możemy na własnym podwórku, prosta rzecz, nas, nas są miliony, na przykład tych, którzy posiadają małe domki, w których mieszkają. Czyli albo wybetonujemy wjazd do domu, albo go zostawimy, nasypiemy, nasypiemy kamienia, tam będzie sobie rosła trawa. To są wszystko drobne rzeczy, ale to powinno być planowane przez państwo. To państwo tu ma odpowiedzialność, samorządy mają odpowiedzialność. No i jeszcze raz podkreślam, jak planują nowe <laughs> inwestycje, to niechżeż o tym myślą, a nie myślą.
Czy panu profesorowi się po prostu jeszcze chce walczyć o, o planetę, o zmianę patrzenia na, na te takie kluczowe kwestie przez władzę?
Ja rzeczywiście działam, piszę o tym, mówię i się nie zajmuję. Receptą jest dla mnie i, i wszystkim to polecam aktywizm. Po prostu praca z innymi osobami, Kontakt z osobami, które podobnie myślą i, i to wspólne działanie daje nadzieję i siłę i nie, nie pozwala się załamać.
No to panie profesorze, życzymy dużo siły. Jednak puenta jest taka, że warto rzeczywiście coś robić, integrować się, wywierać społeczny nacisk, tak, na władzę. No, bardzo serdecznie dziękujemy za rozmowę, za wsparcie ze strony naukowej.
Ja gratuluję, że pan się tym zajmuje i fajnie, fajnie o tym pisze.
Dobrze. Bardzo dziękuję panie profesorze za rozmowę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.